Witajcie po raz kolejny, moi szanowni, moi drodzy. No jakoś mam dobrą rękę i dużo szczęścia do zakupów samochodów, bo jak już pewnie niektórzy zdążyli zauważyć, po raz kolejny udało mi się kupić Cross Country V60, czyli rzadki model i to jeszcze w bardzo fajnym kolorze, piaskowym. I co więcej, auto jest dla kogoś, kto docenia jakość muzyki. Oprócz tego oczywiście no, auto jest wspaniałe, ale tutaj muzyka jest na najwyższym poziomie, czyli samochód ma system nagłośnienia Bowers & Wilkins. Jak dla mnie to jest absolutny top, mam też to w swoim prywatnym samochodzie. No i to jest to olbrzymia przyjemność. Nie musi być głośno, ale jest bardzo wyraźnie, jest głębia basu, także to naprawdę robi dużą różnicę. Ja to też każdemu powtarzam, że każdy system nagłośnienia w Volvo jest dobry, ale Bowers i Wilkins jest to klasa w klasie. Kilka słów o samochodzie. Auto jest z roku 2019. Pod maską pracuje silnik benzynowy T5 o mocy 250 koni mechanicznych. Oczywiście z napędem, auto jest z napędem na 4 koła. Wersja cross country, czyli trochę innego rodzaju tapicerka. Podwójne przeszycia. Troszkę masywniejsza jest ta tapicerka niż w wersjach Inscription albo na przykład z wentylacją foteli, bo tu jest taka skóra trochę grubsza, bardziej gruboziarnista. No i właśnie to jest to. To jest jeden z elementów, dla których kupiłem ten samochód. Przebieg 108 tysięcy jest to jego rzeczywisty przebieg i to też jest powód, dla którego kupiłem ten samochód. On nie będzie tani, on nie jest tani, ale jego przebieg plus te dodatki, a szczególnie Bowers i Wilkins, powodują, że ten samochód naprawdę warto do niego trochę dopłacić i mieć coś wyjątkowego. Ponadto na samochodzie są zamontowane nowe koła z nowym ogumieniem Goodyeara, jak to w AWD, więc wszystkie opony są jednakowe. Bagażnik na guziczek. Tu jest jedyne miejsce w aucie, które świadczy o uszkodzeniu. Tak naprawdę nic wielkiego. Na samochodzie malowane były powtórnie dwa elementy, ale zupełnie bez użycia szpachli, czyli tylny błotnik prawy i tylny i przedni błotnik, przepraszam, lewy i przedni lewy błotnik, a tak wszystkie elementy pozostałe są fabryczne.
Od razu rzuca się w oczy ten system, ponieważ te maskownice są zupełnie inne niż w każdym innym Volviaku. Podsufitka jest w kolorze antracytowym. Dokładnie ma 108 tysięcy, prawie 100 km ten samochód. Przedni zderzak nie jest wypiaskowany w ogóle. Lampy są z aktywnym full LEDem, przepraszam. Czyli doświetlają zakręty. To są jeszcze halogeny. Te lampy doświetlają zakręty, wycinają pojazdy jadące przed samochodem, także nie potrzeba zmieniać świateł z krótkich na długie. Tutaj jeszcze jest na tym plastiku, ale to jest tylko zarysowanie, takie drobne. Także tego nie wymieniałem, ponieważ uważam, że nie warto. Auto nadaje się idealnie do finansowania poprzez leasing. Gdyby ktoś potrzebował wsparcia, służę pomocą. Podobnie w sprawach mechanicznych. Jestem gotowy pomóc w każdej kwestii. Gdyby ktoś szukał diesla, to tam jest też diesel, dosłownie w tym samym kolorze. Też z fajnym wyposażeniem. Zapraszam, moi drodzy. Chyba się już do weekendu nie usłyszymy, także życzę Wam wspaniałego i spokojnego końca tygodnia.